Ekipa Weszło wraz z Bankiem Gospodarstwa Krajowego odwiedziła SNPTT 1907 Zakopane, czyli najstarszy klub narciarski w Polsce. Zobaczymy, jak ten klub szkoli dzieciaki, jakie te dzieci mają tutaj warunki do treningu i jaka ogólnie atmosfera panuje w najstarszym klubie w stolicy polskich Tatr.
W naszym klubie działają trzy sekcje sportowe: sekcja łyżwiarstwa szybkiego, narciarstwa alpejskiego oraz snowboardu. I tak naprawdę ta ilość dzieciaków zmienia się z dnia na dzień, ale jest nas w tej chwili ponad setka.
Duże nadzieje na przyszłe na przykład igrzyska?
Myślę, że tak, że to są te nasze nadzieje.
No myślę, że tak jak każdy sportowiec marzę o tym medalu olimpijskim.
O medalu olimpijskim, bardzo wysoko postawiona poprzeczka.
Myślę, że jest do zrealizowania.
W jakim czasie?
Może nie w tych, ale w następnych, za 6 lat w igrzyskach myślę, że będę się starać.
Które twoje zawody ty wspominasz najlepiej?
Niewątpliwie uniwersjadę. Zawody na uniwersjadzie było to pierwsze zawody takiej rangi, z pełną otoczką, z ceremonią otwarcia i na pewno zapamiętam to bardzo dobrze, ale też wszystkie inne Puchary Świata Juniorów, w których brałem udział, też zostawiły duży znak w moich wspomnieniach, więc uważam to również za taką imprezę, którą będę miło wspominał.
Mnóstwo czasu spędzają na rowerze, szczególnie na rowerze szosowym, młodsze dzieci na rowerze górskim. Oczywiście jazda na rolkach, łyżworolkach, rolkach tak popularnych, bieganie, siłownia, to jest podstawa. Narciarze, alpejczycy, oczywiście jeżeli nie jeżdżą na nartach, również bardzo dużo trenują na rolkach, treningi ogólnorozwojowe, na sali gimnastycznej, pływanie, wszystko można robić.
To są wasze nadzieje, ale wy już mieliście paru bardzo, bardzo słynnych łyżwiarzy szybkich, na przykład Pawła Zygmunta.
Tak, dokładnie nasz prezes obecny Paweł Zygmunt, czyli nasz poprzedni olimpijczyk. Także myślę, że i oni będą te olimpijskie tradycje podtrzymywać.
W historii naszych sportów zimowych w klubie tych olimpijczyków było około 30. Niestety większość była to jeszcze w czasach odległych, choćby wymienię takiego właśnie Stanisław Marusarz, biegacz narciarski, skoczek, alpejczyk również, bo gdyż dawniej to narciarstwo było takim sportem jednolitym. Józef Rysula, znany biegacz z łyżwiarzy szybkich, Paweł Zygmunt, obecny prezes naszego klubu. No tak w tej chwili z pamięci strzelam, ale to jest 30 olimpijczyków w tej 116-letniej już historii.
Dużo cierpliwości trzeba do trenowania dzieci?
Tak, myślę, że tak.
A co jest najtrudniejsze?
To żeby oni byli systematyczni.
Również dzięki naszemu sponsorowi, dzięki Bankowi Gospodarstwa Krajowego rozwijamy się, tych dzieciaków przybywa. W tej chwili ja jako łyżwiarz szybki bardzo liczę na to, że powstaje w Zakopanem piękny obiekt, tutaj niedaleko w Centralnym Ośrodku Sportu powstaje najnowocześniejsza hala praktycznie w Europie i najwyżej położona, więc będziemy mieli doskonałe warunki do uprawiania łyżwiarstwa szybkiego, więc myślę, że łyżwiarstwo szybkie na pewno bardzo mocno odbije się do góry tutaj w naszym regionie. Alpejczycy, oczywiście tych, jak pan widzi, dzieciaków jest masa, snowboardzistów jest masa. Dodatkowo również jako zarząd powołaliśmy do istnienia sekcję narciarstwa biegowego. Chcemy, aby te biegi w naszym klubie i skoki narciarskie również po latach przerwy ruszyły. Zapomniałem jeszcze o jednej sekcji, o sekcji telemarku, narciarstwa telemarkowego. To jest kultywowanie takiego starego stylu jazdy na nartach. I mamy tutaj osoby dorosłe, ale które również bardzo prężnie działają i również organizują zawody dla miłośników tego sportu.
Jak Bank Gospodarstwa Krajowego wspomaga państwa klub?
Organizujemy wspólnie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego kilka takich eventów, kilka zawodów upamiętniających wybitne postacie naszego klubu. Na przykład Memoriał Stanisława Marusarza będzie się odbywał w skokach narciarskich i na Igelicie i w kombinacji norweskiej. Odbywają się w zimie Puchar Zakopanego w narciarstwie alpejskim, Puchar Józefa Oppenheima w biegu pod górę i w narciarstwie skiturowym. Także oczywiście zawody na łyżworolkach dla dzieci i młodzieży, także praktycznie dzięki temu, że mamy współpracę z bankiem, możemy zorganizować 4 naprawdę solidne imprezy dla dzieci.